No i uwaga. Ruszyły! Dobrze przyjęła start Dusia, poprowadziła na ostatniej pozycji zdecydowanie Eklipsa. Prowadzi, w tej chwili już poprowadzi Dardara. Dardara na drugiej pozycji Enigma Estela, na trzeciej Daniela, odstęp, dalej Dementor, za Dementorem Dusia, Dagoba, dalej Nikotyna i w dużym odstępie Eklipsa. Na około siedemset metrów przed celownikiem na czele stawki jest para Dardara i Enigma Estela, na trzeciej pozycji Daniela. I wyjście na prostą wyprowadza Dardara, którą atakuje Enigma Estela. Enigma Estela, Dardara, te dwie klacze mają przewagę nad resztą stawki, trzecia jest Daniela. Dardara przy bandzie jest na pierwszej pozycji, atakuje ją finiszująca Enigma Estela. Dardara, Enigma Estela. Dardara, Enigma Estela finiszuje bardzo mocno Eklipsa. Dardara ma przewagę, na drugiej pozycji jest Enigma Estela. Dardara wygrywa jak chce. Este-, Enigma Estela jest na drugiej pozycji, na trzeciej Eklipsa, na czwartej Dusia, na piątej Dementor, na szóstej Dagoba, Daniela na ostatniej pozycji Nikotyna.